Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Niektórzy dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Zależy, u kogo ciemno, u kogo widno. U mnie, słuchajcie, ciemno, bo tak się cały czas zanosi na burzę, a przynajmniej na padanie, ale na razie nie pada, ale jest ciemno. Czuję się, jakby to była godzina po 20 albo koło 21, albo tak, jakby zaraz miało runąć. Witam Państwa bardzo serdecznie w energetyce na 26 sierpnia. Zaraz będę mówiła o numerologii, ale na pewno bardzo silne dwie ósemki. Albo może już zacznę mówić o numerologii, skoro od niej zaczęłam. Bardzo silne dwie ósemki. Ósemka z dnia, ósemka z miesiąca, no i oczywiście dziewiątka z roku, bo mamy jeszcze 2025, co nam daje dziewiątkę. Natomiast te dwie ósemki, zważywszy na to, że jesteśmy po nowiu księżyca i aspekty całkiem niezłe, zaraz o nich powiem, bo już je podejrzałam, gdybyśmy chcieli jakieś ruchy zawodowo-finansowo zrobić, coś kupić, w coś zainwestować, coś odzyskać, czy w ogóle poukładać myśli swoje i działania, zrobić taki biznesplan na najbliższy czas, to słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo fajny czas. Z całości mamy siódemkę, czyli jak najbardziej również do takiego słuchania swojej intuicji, rozwoju duchowego. I wiecie co, pamiętacie, ja już Wam mówiłam, że w tym roku będzie webinar do trzech archaniołów, gdzie będziemy na żywo robić rytuał. Będzie on 29 września i też będę mówiła o Aniele Stróżu. Nawet jeżeli ktoś był, to warto na ten webinar się zapisać. 25 miejsc wolnych, bo jeszcze nie ogłaszałam. Znaczy już się jedna osoba zapisała. Natomiast z całego serca zapraszam, warto. Koszt webinaru 100 zł, ale będzie jeszcze jeden we wrześniu, dokładnie 9 września 2025, co nam daje trzy dziewiątki. Dziewiątka z dnia, dziewiątka z miesiąca, dziewiątka z roku, czyli wielka brama oczyszczania i uwalniania się z różnych rzeczy. I będzie oczywiście medytacja oczyszczająca, uwalniająca, ale również zadania na każdy dzień, aż do nowiu księżyca, kiedy to zmienią się lata numerologiczne, więc naprawdę warto, tak bym powiedziała, energetycznie, psychicznie przygotować się do zmiany lat numerologicznych, zostawić za sobą to, co nam nie służy i też z inną energią spojrzeć na różne rzeczy. To będzie 9.09.2025 Brama związana z oczyszczaniem i z energetycznym, odgórnym zasilaniem. Pewnie napiszę, pewnie jutro to nie napiszę, ale myślę, że może w środę napiszę obwieszczenie, że będzie można już się zapisywać też. Będzie trwał 3 godziny, koszt 100 zł i dla każdego oczywiście na nową drogę życia, na nowy rok numerologiczny, bez zbędnych obciążeń będzie wyciągnięta karta przesłanie, więc zachęcam, zapraszam. Gdyby ktoś nie mógł, można się zapisać na nagrany webinar. I teraz słuchajcie, przejdę, kochani, do aspektów planet, jakie są. A więc tak, Słońce w znaku Panny, no to wiemy, Panny mają urodziny, Księżyc w znaku Wagi w dalszym ciągu, czyli Księżyc w znaku Wagi jest ok, sprzyja takim łagodzeniu trudnych relacji międzyludzkich, możemy ładnie się wypowiadać, mieć lepsze relacje z innymi, być bardziej dyplomatyczni, wyważeni, no, można też naprawiać relacje. I teraz jakie są aspekty planet? Godzina 2:55, Wenus w trygonie do Saturna, co prawda w nocy, ale na pewno jest to bardzo dobry aspekt do snucia różnego rodzaju planów zawodowych albo finansowych, jak polepszyć swój byt. A może ktoś, kto będzie spał, komuś się przyśni się właśnie, co zrobić, żeby poprawić swoją sytuację. Jedynie taki aspekt nieciekawy, znaczy ciekawy i nieciekawy, bo z jednej strony kto się lubi, ten się czubi. O 16:25 Księżyc w koniunkcji do Marsa i tutaj jest to na takiej zasadzie, że i kobiety, przepraszam, muszę tylko napisać, żeby nie pisał Kuba, bo jego nie mam wyciszonego. Już przepraszam bardzo. Jest to taki aspekt z jednej strony przyciągania Księżyc, kobieta, Mars, mężczyzna, ale z drugiej strony bardzo dużo spięć, napięć. Ja myślę, że powodem również może być to, że wakacje się kończą, do głowy przychodzi 155 spraw, które trzeba zrobić, a których się nie zrobiło i z niczego może być kłótnia czy nawet jakieś rozstanie, więc na to uważajcie. Na szczęście o godzinie 22:57 Wenus w sekstylu do Urana, bardzo dobry aspekt i do miłości, i do twórczości, i do robienia czegoś takiego pod wpływem impulsu, ale raczej dobrego. No i tyle, kochani. Jeszcze tylko powiem, że 238 dzień roku. I już patrzymy, patrzymy, patrzymy. Teraz tak.
Powiedziałam, że Marun Tarot, to co się śmiałam, myślałam, że to Mateusz go zamawiał i w ogóle, a to myślę, że inny pan mi o nim kiedyś pisał. Już zrobiłam dochodzenie, czy podróba, nie podróba, tylko karty wydane w 2009 roku, wtedy też papier trochę był inny, drukowane pewnie też w kinach, ale nigdzie nie znalazłam podrób tego tarota, więc myślę, że pomimo, że pudełeczko wygląda tak, jakby było podróbą, to podróbą nie jest. To tutaj już wyjaśniłam. Kochani, czy wy pamiętacie, bo ja założyłam nową karteczkę, czy wy pamiętacie, od kogo zaczynamy? Mi się wydaje, że od wodnika zaczynamy, ale chciałabym się upewnić, czy tak jest. Będą karty dziękczynne dla pani Marianny na pewno i karty zamówione dla pana Marka i dla pani Emilii, więc bądźcie ze mną. Pamiętacie? Od wodnika, tak? Czyli od wodnika, dobrze, to czyli dobrą pamięć mam. Czyli od wodnika, dobrze. Tasuję karty, miałam zrobić unboxing używanych kart. Pokażę Wam, jaki jest rewers, bardzo ładny. I będę pokazywała obrazki bardzo, bardziej bliżej, bo karty są małe i trzeba się przyjrzeć głębi tych kart. I już tasuję karty. Cześć Jolantko. I już tasuję. I co dla wodnika na jutro? Plus jest taki, że dobrze się tasują i dobrze się wyciągają. Mamy dziewiątkę buław. Tutaj troszeczkę takie one ciemne są, akurat ta karta, ale niektóre są bardzo rozświetlone. Co oznacza dziewiątka buław? Dziewiątka buław mówi, że będziecie wodniki szły do przodu, ale może być Wam ciężko. Nie musi się nic złego dziać. Po prostu możecie mieć mniej energii, mniej takiego poweru do działania. No i robić różne rzeczy w swoim tempie i też zadbać o siebie, zaopiekować się sobą. Co dla ryb? Dla ryb, kochani, mamy asa monet. Zobaczcie, no as monet uważam, że piękny, czyli drogie ryby, jeżeli macie jakieś, jeżeli chcecie podjąć jakieś działania zawodowo-finansowe, to jest na to dobry czas do zasiewania ziarenka sukcesu, czy zasiewania ziarenka pod lepsze pieniądze. Właśnie dla Was jest jutro dobry dzień. Z tym, że raczej tu nie chodzi o jakieś wygrane losowe, bardziej bym powiedziała coś, w co będziemy wkładać energię. Co dla barana? Dla barana czwórka monet, zobaczcie, przepiękna. Czwórka monet jest związana z pracą albo taką zawodową, albo z pracą domową, gdzie dużo różnych rzeczy trzeba zrobić i być takim, bym powiedziała, upierdliwym w szczególe. Ta karta nieraz też mówi, że możecie mieć takie wrażenie, że jesteście uwięzieni w jakiejś tam pracy i nawet jeżeli by jej nie będziecie robili, to będzie to nad wami wisiało i muszę to zrobić, muszę to zrobić, a różnie będzie z tym robieniem. Ta karta na pewno zachęca do tego, żeby nie wydawać pieniędzy, a bardziej bym powiedziała gromadzić. Co dla byka? Dla byka i zobaczcie, powiększę go, zobaczcie, jaki piękny król mieczy, tak? Uważam, że przepiękny jest. Król mieczy przede wszystkim opromieni Was mądrością, byki, czyli jutro będziecie mądre, inteligentne i myślę, że będziecie podejmowały dobre decyzje. Gdybyście miały coś do załatwienia z urzędami, sądami, osobami, od których dużo zależy, to jak najbardziej warto. To jest też karta dobra, gdybyście chcieli iść na przykład do lekarza. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy, też karta związana z inteligencją i działaniem, czyli będziecie jutro dużo myślały, dużo działały, dużo mówiły. No ja bym była za tym, żebyście nie tylko mówiły, ale również działały. No możecie intelektem zabłysnąć albo jakimś dobrym pomysłem. Niewykluczone, że sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być dla Was ważne. Co dla raka? Dla raka czwórka mieczy, czyli rak może być wyzęty z energii i z powodu, i bez powodu, więc generalnie jutro raki się nie nadwyrężajcie. Starajcie się odpoczywać, relaksować, zbierać siły, różne rzeczy wolniej robić, żeby odpocząć, żeby nie być w takim pędzie. Co dla lwa? Dla lwa piękna karta, zobaczcie, jakie piękne słońce, czyli jutro, jeżeli lwy macie coś do zrobienia, to jeżeli się za to weźmiecie, to powinniście być bardzo, bardzo zadowolone i zrealizowane, o ile się weźmiecie za to, bo przy słońcu nieraz jest tak, że różne problemy gdzieś się rozmywają akurat w tym dniu i nie mamy takiego bodźca do działania. Natomiast szkoda mi było tego dnia stracić na niezałatwienie trudnych spraw. No i oczywiście lwy, zresztą wy przy słońcu się bardzo dobrze czujecie, bądźcie też bardzo widoczne. Co dla panny? O, jakie piękne umiarkowanie, słuchajcie, przepiękne. Jak ja nie lubię karty umiarkowania, to mówię, jakie przepiękne umiarkowanie. To co to jest koliber, kto się zna? Jestem też ciekawa, czy Wam się podobają karty, więc piszcie w komentarzach. I teraz umiarkowanie dla panny mówi, że panny powinny popracować nad równowagą, oczywiście realizować swoje plany, Ale żeby wszystko robić w zgodzie ze sobą, żeby też była zharmonizowana przeszłość z tu i teraz i z przyszłością, żeby było harmonijne, nieszarpane, tak? Co dla wagi? Dla wagi, słuchajcie, mamy Królową Mieczy. Tutaj taka trochę ognista nam wyszła. Królowa Mieczy mówi, Królowa Mieczy, poczekajcie, dobrze przeczytałam, bo już mówię, może ja się źle przeczytałam. Królowa Mieczy też oczywiście oznacza intelekt, tak? Czyli wagi, wszelkie decyzje powinny podejmować nawet nie intuicyjnie, a intelektualnie. I myślę, że powinny być zadowolone z tego, co się będzie działo wokół nich. Również swoją pracę powinniście wykonywać perfekcyjnie. I podobnie jak przy Królu Mieczy, gdybyście miały do załatwienia jakieś sprawy związane z dokumentami, papierami, urzędami, to też dobra karta. Co dla Skorpiona? Trójka monet, tak, ja bardzo ją lubię. O niej mówię karta farta. Tu nie bardzo widać tego farta, ale bym powiedziała, że pod względem finansowym, zawodowym, życiowym może być to lepszy dzień niż się spodziewacie. Tylko to, co robicie, róbcie z sercem i spotykajcie się z ludźmi poprzez pasję, również wzrastanie. Co dla Strzelca? Dla Strzelca dziesiątka kielichów, też piękna. Widzimy, przepiękna. Dziesiątka kielichów mówi, to jest dobry czas do spraw uczuciowych i takiego, bym powiedziała, nie tylko miłości czy pociągu seksualnego, ale takiego zespolenia się, współodczuwania razem. Dobry czas do poważnych rozmów rodzinnych, do zaciśnięcia znajomości, a jeżeli z kimś jesteście w trudnych relacjach, to te relacje naprawiać. Co dla koziorożca? Dla koziorożca piątka buław, czyli koziorożce nie do końca będą zadowolone z jutrzejszego dnia, mogą być poddenerwowane, mogą walkę z kimś toczyć albo mieć jakiś konflikt wewnętrzny. Nadmiar energii rozładujcie koziorożce przez wysiłek fizyczny. I to, kochani, tyle. Jakaś pani zgłaszała, że ma dzisiaj urodziny, tylko musi być pani na czacie, żeby mogła pani wyciągnąć kartę na czacie na żywo, więc teraz jest ten moment, żeby napisać mam urodziny i proszę o kartę. Cieszę się, że Wam się podobają i też pamiętajcie o super podbiciach. Mateusz w zeszłej energetyce tłumaczył, jak podbijać. I teraz tak, po kolei. Karta dziękczynna dla pani Marianny RU, która jest z nami. Pani Marianno, bardzo dziękuję za comiesięczne wsparcie kanału.
Dla pani Marianny przemiana zawodowa. Jeżeli nie zawodowa, bo na przykład pani nie pracuje, to może być to przemiana związana z zainteresowaniami, pasjami. Archanioł Chamuel mówi, twój cel życiowy wyzwala błogosławioną zmianę zawodową lub z pasjami, lub inne spojrzenie na różne rzeczy, czyli powieje świeżością. Teraz karta dla pana Marka od Mateusza. I już wyciągam. Dla pana Marka od Mateusza. Panie Marku, proszę się troszczyć, troszczyć się o siebie. Archanioł Gabriel mówi do pana, gdy troszczysz się o dzieci, w istocie także troszczysz się o dziecko w tobie. Obydwie aktywności są teraz dla ciebie ważne, czyli dobrze jest, żeby pan kochał siebie bezgranicznie i też miał relacje z dziećmi. Być może od nich będzie się pan radości, lekkości jeszcze uczył lub innych pozytywnych energii. I od Mateusza dla pani Emilii. Pani Emilio kochana, kiedyś ze sobą miałyśmy przyjemność rozmawiać, dla pani zdrowy styl życia. I oczywiście nie chodzi tylko to o fizyczny zdrowy styl życia, ale również pozbycie się, rozpuszczenie tego, co powoduje problemy takie emocjonalne, psychiczne, życie w stresie. Archanioł Rafael mówi do pani, jedz zdrowe pożywienie, wysypiaj się i ćwicz regularnie, by utrzymać optymalny stan zdrowia. Pięknie. I jeszcze, kochani, mieliśmy urodziny pani Barbary SK, dużo zdrowia i słodyczy Magdalena pani życzy i karta roczna, przepiękna karta roczna, pokonanie trudności. Archanioł Jeremiel mówi, najgorsze jest już za tobą, teraz pokonasz już wszystkie dotychczasowe przeciwności. Piękna karta. Bardzo, bardzo dziękuję za uwagę i kochani, do usłyszenia jutro, pewnie też wieczorem. Miłego wtorku. Pa, kochani, cześć.